Siemaneczko widzowie, tak ja wyglądam w prawdziwym życiu. No i dzisiaj widzowie sobie po prostu opowiem o tym kanale, dlaczego powstał. Okej, widzowie, to dzwonimy do niego i będzie nam e, mój przyjaciel zadawać pytania. Lecimy. No to dawaj, zadawaj mi pytania. Ja będę ci odpowiadać.
Dobra.
No dawaj.
Mogę ci zadać takie pytanie, że jakby jak sobie poradziłeś z tym, że tak się wybiłeś?
Siema widzowie, witam was serdecznie, jestem KamilSztos, w dzisiejszym odcinku zareagujemy sobie na taki film, e, w którym będą się biły dwie ryby. Jest taki blob, taki wielki, pusty, X D. I, i kolejny to jest Algran. Jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie suba, lajka, komentarz miły i obstawiajcie w komentarzach, kto wygra i kto jest silniejszy. No i co, lecimy z odcinkiem. Pół. No i co widzowie, zaczynamy. I co jest? Jest jakiś blob. Gdzie do kogoś płynie, widzowie. Do jakiejś wyspy. Aha, czyli że Algran i dwie ryby się spotkają. Okej. Jezu, co jest? Ile tego... Ile tego leci? Algran było blob. Jestem ciekaw, widzowie, kto wygra, szczerze. Obstawiajcie w komentarzach. Ej, co jest? Kim my jesteśmy, jakie mamy łapy? No. Co on, co on bierze? Ale fale! O mój Boże. Ale wielki! O mój Boże. Ale wi- wy to widzowie widzicie, jaki wielki? Ten blob leci na Algrana. Ja nie mogę. Jestem ciekaw widzowie w ogóle po co tyle statków. Aha! Czyli to, co jest na zielono, to jest uzbrojone na... E, na chyba bloba. To jak mu tam, nie wiem. Oglądajcie do końca, bo może być ciekawe. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to dajcie znaka w komentarzu.
I co się wydarzy teraz? Wysyłają jakieś podwodne statki małe, żeby wyszukać. Uwaga! Ale ma zębiska! O mój Boże! Jest taki dwa razy większy od mojego domu. Ale Elgran ma takie zębiska, że to się w głowie nie mieści. O nie. Spotkali się. Patrzył się i co będzie? Ale ma zębiska. Nie no, mi się wydaje, że Blob, Blob wygra. Chociaż Elgran widzę też jest straszny. Ale tych, tych oczy i zębiska są takie straszne. Dobrze, lecisz Blob. A czemu on się gapi i stoi? O Jezu, wkurzył się. Ale ma szczękę! O mój Boże. Nie no, Blob wygra. O Jezu. Ale są straszne. Ja nie wytrzymam, nie mogę. Dawaj Blob. Zniszczysz go. Lecisz. Co jest, biło się czy nie? A, muszę się spędzić. O Jezu. O. Ale dostał. Lecisz Blob. Dawaj w niego, wierzę. Dobrze. Ale mu zgniótł głowę, o Jezu. Ale mu poleciała krew. Ale się wgniótł. Ale Blob dalej się nie poddał i leci. Dawaj. Lecisz Blob. O Jezu. Dawaj. Wierzę w ciebie Blob. O Jezu, ale dostał. Mm. Nieprzyjemny. Ale mu dał z liścia. Dobrze. Lecisz. Ale Elegant, widzę, jak widać, no to on jeszcze się nie poddał tak łatwo. Ale mu odgryzł. O mój Boże. Współczuję mu. Dawaj, zniszczysz go. Lecisz.
O mój... Aha. O dobrze! Ale mu złapał za nogę. Nie za nogę, co ja gadam. Za ogon. Dawaj! Ściskam mu, dawaj. Lecisz. Trzymaj. Lecisz. O Jezu, aż... Aż wyleciał. Ponad wodę. O mój Boże, co tu się dzieje? Walka zacięta. Szczerze widzowie, ciężko mi powiedzieć, e, kto jest w stanie przeżyć. Mi się wydaje, że Blob, bo on dobrze prowadzi. On... O nie, puścił! O nie. O Jezu! Mm. Współczuję, o Jezu. Ale... O mój Boże. Jaki wielki! O mój Boże, co tu się wydarzyło przed chwilą tego. Ale Gan mi się wydaje, że jest o wiele silniejszy. Ale Blob tak łatwo się nie podda. Będzie walczyć dopóki... O Jezu. O Jezu. Dobrze! Lecisz. To jest? Nie. A, myślałem, że zginął. Jeszcze nie zginął na szczęście, widzowie. Nie. Tylko koniec już. O Jezu. Dobrze, Blob. Lecisz. Jest jeszcze w tobie nadzieja. Dobrze. Nie, szczękę mu odgryzł. Jezu, jak mu odgryzł. Nos. Jak to tam, nie wiem. O mój Boże. Jezu. O mój Boże. Co się dzieje? O. Jezu, ale szkoda mu. Szkoda mi się mu zrobiło. Nie. Nie gin jeszcze, please. Nie. Hmm. Dawaj. Nie. Co się wydarzy?
No nie, Blob zginął. Ja nie mogę. Blob zginął. Szkoda. I nie wiem, czy chcą ratować... A, oni chcą zniszczyć tego. Elgrana. Myślałem, że to jest koniec, ale... Aha, tyle pocisków zostało wystrzelonych. Okej. To i tak dużo. Znaczy nie aż tak dużo, ale... No co jest?
Han pasado cien años desde el glorioso encuentro entre los mayores colosos conocidos.
Elgran. Coś tam.
La humanidad se ha dado un baño de agua fría y se encuentra estremecida ante la incertidumbre de nuestro destino.
I po co oni płyną jeszcze?
El mundo reclama a gritos cuál será el siguiente paso. Pero la triste realidad es que tenemos tantas preguntas como ¿Por qué estas criaturas anuncian su presencia ahora?
O, to... Wyławiają go chyba.
¿Cuál es el papel que desempeñan estos colosos en nuestro mundo o la razón de sus titánicos conflictos? ¿Qué más se esconde en las profundas tinieblas oceánicas o en las entrañas más tupidas de nuestros bosques?
Coś widoczne.
Sin embargo, la pregunta que nos inquieta ahora es: ¿sigue vivo?
Czy Blob żyje, czy nie? Bo już nie wiem.
Tememos tanto de que ese monstruo esté allá abajo, merodeando, que aún no descendemos en busca del cuerpo de La humanidad deposita todas sus esperanzas en la victoria del supercetáceo, buscando el regreso a la normalidad.
Nie, to jest inny. To jest inna ryba chyba. Czy nie? Ja już nie wiem, mi się pomieszało.
Es una lástima que ni aun con la muerte de tormentos como esa serpiente, la normalidad de la que gozábamos será recuperada. Existen más monstruos allá abajo, bestias descubiertas y por descubrir. Y nuestro destino parece cada vez más.
O Jezu, ale on tak dostał.
Nos sumergiremos otra vez en estas aguas con miedo y veremos el cadáver de este maravilloso gigante.
Strasznie. E. Ale mu się wgniótł. O mój Boże. Musiał boleć. Naprawdę. Ja mu akurat współczuję. No i co widzowie, jeżeli wam się taka reakcja spodobała, jeżeli chcielibyście więcej takich rzeczy oglądać na tym kanale, co mam tysiąc subów, no to co? Łapkujcie, subujcie, no i co? Może z tego będzie kolejny odcinek. No i co? Halo! Widzu, czy ty jeszcze nie obejrzałeś tego filmu? Oj, no to znaczy, że masz duże zaległości. No to klikaj w ten film, żebyś był kozakiem, znaczy moim widzem, no i co? Elo!